Siemaneczko, mordziki, no i wereciki, z tej strony Rojadek, a dzisiaj pogramy sobie w Pokémon Trading Card Games Online. Zaczynamy rundę, rundę, już lecimy z odcinkiem, także runda będzie Jamit. Nie znam tej ta-, nie znam tej talii, ale myślę, że wygram. Bo jak nie znam, to może być jakaś słaba talia. A czy ją znam, czy ją nie znam, to chyba ja przegrywam. Nie występuję w turniejach oczywiście. Te... Uuu, panie, już przegrałeś. Już przegrałeś, gościu. Już przegrałeś. Mam ewolucję Fetki. I to jest dosyć dobra karta. Tylko on zaczyna jako pierwszy, jakby... Jakby... Dobra. Albo się podda, albo ja się poddam. Bo ja nie będę przedłużał gry. Okej. No nawet nie... No ma tą ewolucję chyba już ma niego. A, dobieramy. Chyba nic nie możemy zrobić ty, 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 tym mocniej. Odejmujemy sobie energię. I myślę nad kartą tą. To właśnie warto mieć w deku tą kartę. Zawsze. Zawsze warto mieć w deku, bo jest do, dosyć dobra karta. Nic nie możemy zrobić, także runda odpuścimy. Rundzikę. No tak, o nie, o, o, to jest dobra, to jest dobra karta z defensywy. Co on sobie ulepszy ją? Jeszcze to ma, to jest też dobra karta. Dopiero jedną kartę dobiera sobie. No ewolucja, no a jakże, ewolucja. I teraz sobie ewoluuję ją, tą kartę główną. No tak jak myślałem, to no nie, to nie jest dobre, to nie jest dobre czasy. Mam dobre ka- Okej. Czyli mnie tak otruł. A czemu on się nie, do, nie, dobrał, nie, nie zabrał karty? Czemu on nie zabrał karty sobie swojej? On chyba nie ma e, w tych. E, w, w ręce nie ma energii. Dobrałem sobie pięć kart. Czy jest ewolucja? Jest Tauron. Tauron też dobrą kartą jest. Dobra. Zaatakujemy go za dziewięćdziesiąt. I za dziewięćdziesiąt tylko możemy zaatakować. Być może będzie miał... Nie.
Jak nie ma energii, to już jest na przegranej pozycji. Taki los. Trzeba, trzeba tutaj... Nie ma energii. Tak mi się wydaje. A ja mam pełno energii. Jeszcze tą kartę sobie dobiera. Dwie bez energii. No dobra, to atakujemy go za dziewięćdziesiąt. Niszczymy go. I dobieramy sobie, dobieramy sobie kartę. O, no, może być. Na początku zawsze to jest dobra karta. Na początku zawsze to jest dobra karta. Tą chyba rundę wygramy. Rundę. On znalazł sobie energię, ale ma, ma słabe karty, albo ma ewolucję tych kart. O, to jest dobra karta. Podmianka. Ze stówę. Aż dziesiątkę. Dobra, do Taurona. Hop. Dobieramy sobie pięć kart. Mamy tą ewolucję. Możemy sobie to wystawić. Dobra, i atakujemy go za dziewięćdziesiąt. Niszczymy go, niszczymy go. Teraz powinien się poddać, bo nie ma już żadnych sal ze mną. O. Defensywna karta weszła w grze. Ewolucji mać. Będziemy sobie yy, wzmacniał. O. Bierze sobie z deku dwa energie do siebie. I teraz co on zrobi? Dobiera sobie kartę, tak? Ja go rozwalę zaraz tutaj tym. Tymi kartami go rozwalę. Hop, już, nie ma gościa. Wybieram kartę. Tauron! Taurona lubię. Tauron jest dobrą kartą. Nie ma. Czyli rozwalam go. Jeszcze go dobijemy. A jakże? Dobijemy go. Jedną kartę z deku. Do nula. Wygrano już. Nad, nad się nie stało, żeby, żeby to zakończyć ładnie. Trzecia wygrana dnia. Super. Super. No bo nawet nie, mi nieźle poszło w tej grze. I nagroda. Nagroda czterdzieści dziewięć. O jeden pro, o jeden promil, tak jak na, ja bym przegrał. Teraz gramy moją ulubioną talią. Last, e, Last Focus. Last Focus. Moja, to jest ulubiona moja talia, bo ja ją ogarniam bardzo dobrze. No, to jest podstawowa karta talia.
Ta to przeciw-, przeciwnik ma. Bardzo łatwo ją wygrać. Bardzo, bardzo łatwo z nią wygrać. Jeszcze jak ja zaczynam jako pierwszy. No. Hmm. Kwiatkę wystawiamy sobie. Mam nadzieję, że Fredka mi da Fredkę, ewolucję do tej do tej Joksuny. Do tej ewolucji mi da. Ewolucję Fredki. Oj, chyba będzie grał na czas. Nie, myślałem, że gra na czas. No nie, to jest dopiero dobra karta. Dobra, a. Bierzemy sobie defensywną kartę. I też czekać tylko na ewolucję. Hop. Ulepszamy sobie. Nie wiem, czy ulepszyć, ulepszyć. I nic nie możemy zrobić, jak na razie. No cóż. A to jest chyba dobiera kartę jedną. Czy dobiera kartę, czy... Myślałem, że... A nie, to do obu dobiera chyba. Myślałem, że do jednego. Super. Bierzemy sobie to i weźmiemy sobie zamiankę kart. Mam nadzieję, że będzie Fredka albo coś innego. Jest Fredka! O panie. No to gościu już przegrałeś. Bo to już zadaje po dziewięćdziesiąt obrażeń. I nie ma kart w deku. Wygrałem, łatwo wygrana. Łatwizna wygrana. To już trzecia wygrana dnia? Czwarta wygrana dnia. A hajs to, hajs to mi się nie przyda, hajs. Hajs to mam dużo hajsu. W tych monetów, monetków. <clears throat> Dobra. Mam jeszcze dzień, nie, nie wyrobię się w dzień. Nie wyrobię się jeszcze w dzień. O panie, du-, duży zysk. Podwojone. Jeszcze raz zagramy sobie. Czemu nie? Popykamy sobie jeszcze. O panie. To chyba przegrałem kart. To, to już dobra karta talia. Też występuje na turniejach. On losuje. Ja przegrywam. Ja chyba nie zaczynam jako pierwszy. Nie. Ale mam Taurona. Tauron jest dobrą kartą. Hop.
To, Tauron i to jest moja ulubiona karta. Bo on szybko, szybko ten, y, wzmacnia się. Hop. No nie, że to jest prądowa karta, tak? Okej. Czy ma ewolucję niego? Ultra Ball. Odejmuję sobie dwie energie i dodaję sobie chyba ewolucję do niego. To już wiem, co szykuję, gościu. To będzie chyba trudny pojedynek. Chyba Taurona ulepszyć. Wziąć sobie, wziąć sobie z deku tą kartę. Czy Taurona? Nie. Tą kartę się przyda na pewno ta karta. No bo on sobie uleweluje i zniszczy mi tą moją kartę. Ale ma jedną kartę chyba. Niszczy mi. Dobra, sobie kartę. Czy on jeszcze będzie, będzie mnie atakował? O nie! No to ta rundka... O nie! Dwie ewolucje boosto, boostowane. No to masz dwa ewolucje. Ewoluuję sobie teraz chyba go. No tak. Na sześćdziesiąt, zadam jeszcze sześćdziesiąt, dobra. Wybieram sobie boosty. Hmm. Dobra, Necrozma, jeszcze jedną kartę. Myślę nad Tauronem. <laughs> To zawsze... Tauron to można szybko ulepszyć. Taurona. Wystarczą tylko dwa ruchy. Ewolucję, nie mam karty w deku. Do tego ulepszam sobie. Okej. I zaatakuję go za sześćdziesiąt. sześćdziesiąt odejmuję. Za sześćdziesiąt zaatakuję. <clears throat> Teraz, jak mi tego zniszczy, no ma już ewolucję, tak? To będzie trudny pojedynek, oj, trudny będzie pojedynek. Bo tego mnie rozwali. Ja oczywiście wystawiam sobie tego, żeby tak szybko mi rozwalił. Ewoluuję sobie go. Myślę nad tym, nad tą kartą.
Hop. Ewolucja. I done. Koniec. Ale tylko czekaj, jak mi tego rozwali. Czekaj mi jak... Sorry, że stuka, bo mi krzesło się popsuło. O, już da dawno już się popsuło. To jest sześćdziesiąt, tak? Super. O! Bierzemy sobie tak, tak. Don. Na Necrozmę. Necrozma to jest dobrą kartą, ale się długo ulepsza. Dobra, dobrałem cztery karty, no Lipnem dobrało. Don. Przydałaby się jeszcze ta zamianka. Zamianka albo jakaś karta do, do szybko wymieniania się. Ja sobie ulepszę, on sobie ulepszy te karty. Szykujemy się na bitwę. Szykujemy się na bitwę. Chomika. Ewolucja. I Don. Koniec. O, i zamianka jest. A to już chyba nie zamienimy, co? Nie, nie zamienimy. Potrzebuję jeszcze jedną kartę. Dobra, to niech mi tego rozwali. Niech mi tego rozwali. No to szykuje się bitwa. To sroga bitwa. Być może przegram. Być może przegram. Jak przegram, to ja się poddaję. Jak nie będę miał żadnych szans, żeby nadrobić to, co, co, co zrobiłem. Taurona. O, energia, energia się przyda. Nie, tego ulepszam, bo chomika teraz nie ulepszam. Zadam mu za sześćdziesiąt, rozwalę go. I dobiorę kartę, tak? Dobra. Teraz on mi zada za... Ile, ile tam ma ataku? Dosyć silna karta. Jeszcze będzie miał boosta ataku. No tak, będzie miał boosta do ataku. No. Czy ja przegram ten mecz? Jeszcze, jeszcze jest szansa, żebym wygrał.
Co on zrobił właściwie? On mi chyba zablokował kartę. Zabrał sobie energię, zablokował kartę. Deku ma już... Yy... No tak, to jest... Daj mi za to raz... Nie, no... Zablokował mi kartę. Jeszcze bije po... Nie. Ale ja nie mam żadnego leczenia teraz. Teraz mi się przydało leczenie. Nie ziemianka. Ziemianka ci się przyda? Nie. Kurczę. Zablokował mi kartę, definitywnie. Tego ulepszam. Tak. Jest równe szanse, jest równe szanse, to mi się podoba. To mi się podoba ta gra. Jeszcze dobiera energię, kurczę. Ale znowu mi zablokuje. Czy zadam mi zaraz... Zadam. Po kolei mi rozwala te karty. Po kolei, kurczę, a jeszcze, jeszcze sobie ulepszam. Dobra. Karty dobieram. O, nie, dobra, nie dobrało mi dobrych kart. My, my muszę ulepszyć tego. To wziąć. A, i, i jeszcze, jeszcze tę energię dobrać sobie. Tak, jak go nie rozwalę, to mi rozwali dwie karty, tak? Dobra, bo to, te, te, no, rozwali mi dwie karty. Ja się, pod, ja się poddam chyba. Nie będę się męczył w te, tej, tej. Dosyć wyrównana gra. Dobrze ogarnia tą kartę, gościu. Na turniejach bym mógł wygrać. A mi już boli gardło od gadania. Ale myślę, że, wy, że się poddam. Albo przegram. Jeszcze to ma do ewolucji, no nie. Jeszcze ewoluuje.
Niby mi dobrało dobre karty. A teraz mi rozwalił tego... Rozwalił. Poddajemy się, nie ma sensu. Nie mam szans z nim. Nie mam szans z nim, Do, dobra. Także myślę, że mogę tym akcentem się z wami, z wami pożegnać. Żegnam was Rojadek, to była karcianka pokemonowa. Także trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.